Kochani, właśnie odrzucono nasz wniosek o odrzucenie projektu ustawy budżetowej, fatalnej ustawy budżetowej. Kasia Sójka miała wygłosić wniosek formalny w sprawach zdrowotnych, ale nie dopuszczono jej do głosu. Kasiu, dlaczego ten budżet, jeśli chodzi o zdrowie, jest tak fatalny?
Bo ten budżet jest absolutnie nieskalkulowany na potrzeby pacjentów. W tym roku już czternaście miliardów za mało, w przyszłym roku dwadzieścia trzy miliardy za mało na ochronę zdrowia. Absolutnie okrojone o ponad miliard środki na zdrowie psychiczne w przyszłym roku, wiele, wiele innych. Składka zdrowotna, która była obniżona w tamtym roku, nie uzupełniona żadnymi środkami z budżetu, bo w budżecie rekordowy deficyt. Tragedia, wielka tragedia dla pacjentów, dla szpitali, które już dzisiaj wstrzymują przyjęcia, już zresztą od wielu miesięcy te przyjęcia wstrzymują. A dzisiaj informacja, że na Mazowszu i na Śląsku Narodowy Fundusz Zdrowia obcina kontrakty.
No i to jest ten dramat. Zajmują się jakimiś związkami partnerskimi, łańcuchami, psami, nie wiadomo czym, a służba zdrowia leży na łopatkach i będzie leżeć także w przyszłym roku ze względu na ten fatalny budżet. Walczymy. jedenastego października bądźmy wszyscy, żeby odsunąć ten rząd od władzy jak najszybciej.